W tym filmie dowiesz się, jak zrobić przepyszne ciasto w zaledwie piętnaście minut. Sernik, biała czekolada i maliny to połączenie idealne. Super sprawdzi się na Wielkanoc i nie tylko. Na samym początku dwieście gramów herbatników lub dowolnych ciasteczek należy całkowicie pokruszyć.
A kiedy jest już to gotowe, dodaję sto gramów roztopionego i przestudzonego masła. Całość dokładnie mieszam. Następnie przekładam do tortownicy, której dno wyłożyłam papierem do pieczenia. Całość równomiernie rozprowadzam i dociskam łyżką. Do miseczki dodaję pół kilograma sera twarogowego z wiaderka, do tego dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascaropone, osiemdziesiąt gramów cukru pudru, trzysta mililitrów słodkiej śmietanki trzydziestoprocentowej i całość dokładnie mieszam za pomocą miksera na małych obrotach. Następnie na nasz spód wykładam trochę dżemu malinowego i równomiernie go rozprowadzam. Na to wykładam całą masę sernikową. Dokładnie rozprowadzam po całej tortownicy. Mam tutaj dwieście gramów białej czekolady. Dodaję ją do stu mililitrów gorącej, słodkiej śmietanki trzydziestoprocentowej. Teraz należy poczekać około trzy minuty, a po tym czasie dokładnie wymieszać, aż składniki ładnie nam się połączą. Jak widzicie, powstała nam polewa, którą należy przestudzić, a następnie wylać na naszą masę serową. Na wierzch ciasta gęsto układam maliny. Ciasto jest już gotowe, należy włożyć je do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Uwierzcie mi, ten sernik z białą czekoladą i malinami jest obłędnie pyszny i musicie go spróbować. A jeśli chcesz poznać świetny przepis na obiad w piętnaście minut, kliknij tutaj.